Opublikowałam jedno nagranie, które na dobre zakończyło grę ofiary, którą od lat grała moja siostra bliźniaczka, próbująca uwieść każdego chłopaka, z którym kiedykolwiek byłam. Zaczęło się, gdy miałyśmy szesnaście lat. Byłam od trzech tygodni z Bartkiem z klasy chemicznej. Znalazłam ich całujących się w jego samochodzie przed naszym domem. Powiedziała, że pomylił ją ze mną. On powiedział to samo. Jak można kogoś pomylić, gdy aktywnie odwzajemnia pocałunek? Ale nasi rodzice w to uwierzyli. Wszyscy uwierzyli. Jesteśmy identycznymi bliźniaczkami. Takie rzeczy się zdarzają. Nie dramatyzuj. Sześć miesięcy później spotykałam się z Tomkiem. Znalazłam w jego sypialni kolczyk Klaudii, ten, który zgubiła tydzień wcześniej. Mówiła, że nigdy nie była w jego pokoju. Tomek przysięgał, że musiał spaść ze mnie, ale ja nie noszę wiszących kolczyków. Nigdy nie nosiłam. Mam wrażliwe uszy. Klaudia o tym wiedziała. Tomek nagle musiał skupić się na siatkówce. Zerwaliśmy. Dwa tygodnie później zaczęła się z nim spotykać, a potem rzuciła go, bo był nudny. W ostatniej klasie liceum był Jacek. Byliśmy razem cztery miesiące, aż wróciłam wcześniej z pracy i znalazłam ich w naszym basenie. Miała na sobie mój kostium kąpielowy, ten, którego szukałam. Płakała, że myślał, że to ja. Jesteśmy bliźniaczkami. To się zdarza. Jacek wyglądał na winnego, ale grał dalej. Powiedział, że słońce raziło go w oczy. Nie mógł nas odróżnić. Słońce raziło go w oczy, gdy całowali się w biały dzień. Moi rodzice powiedzieli, że przesadzam. Bliźniaczki dzielą się wszystkim. Powiedzieli, że to nieporozumienie. Przestań być zazdrosna o siostrę. Nie byłam zazdrosna. Zobacz tutaj finał.